Członkowie samorządu, dyrektorzy przedsiębiorstw, szkół, przedszkoli i innych instytucji wspólnie rozpoczęli nowy rok. Spotkanie noworoczne odbyło się w Urzędzie Stanu Cywilnego w naszym mieście i było inauguracją dalszych działań w 2010 roku.
Spotkanie noworoczne rozpoczął burmistrz naszego miasta. Wzniósł toast za wszystkich, którzy swoją pracą budują Kraśnik. Ponadto złożył wszystkim przybyłym gorące życzenia.
Chciałbym w naszym wspólnym imieniu złożyć Państwu gorące, gorące życzenia, życzenia sukcesów w tym roku, szczęścia rodzinnego, realizacji w tych miejscach, gdzie Państwo jesteście. Jeśli zmiany pracy, to tylko na lepszą, ale żeby ta lepsza była także w ramach samorządu, dlatego że, proszę Państwa, w 99% jestem bardzo zadowolony z pracy, którą Państwo wykonujecie.
Rok 2010 jest także 20. rocznicą funkcjonowania samorządu terytorialnego. Jest to więc czas na podsumowanie i dalszą pracę nad tym, co należy zmienić. Spotkanie przypieczętował wspólny poczęstunek.